Do grabienia trawnika oraz zalegających gałązek najlepiej użyć grabi wachlarzowych. Czemu wachlarzowe? No, wystarczy spojrzeć, bo kształtem przypominają właśnie wachlarz. Mają długie, elastyczne końcówki, które rozszerzają się tutaj przy zakończeniach. Dzięki temu łatwiej zbieramy zalegające gałązki. Zagrabiamy je sobie w jedno miejsce, a kiedy już to zrobimy, no to zabieramy te odpady. Jak już się pozbędziemy niechcianych gałązek, możemy się brać za grabienie trawnika i najlepiej robić to ruchami na krzyż. Cyk i cyk. Łatwiej pozbędziemy się resztek trawy, starego filcu oraz innych zanieczyszczeń.
W ogródku warzywnym nie ma miejsca na słaby sprzęt. Tutaj przydadzą się nam grabie klasyczne, zwane grzebieniowymi, moi drodzy. Dzięki nim możemy wyrównać ziemię i rozbić zalegające grudki ziemi, żeby naszykować glebę pod nasadzenia. A to, kochani, są grabie widelcowe. Potrzebne Adrianowi do obiadu. On tak nie wygląda, ale faktycznie on tym je.